No hej, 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 cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony AsCyś, a to jest kolejny materiał z gry Days Gone i w tym odcinku nie wiem, co będziemy robić, bo... bo chyba nie mam żadnej misji. Hmm. Ale ja nie chcę misję poboczną. Punkt Nero, ale... Chyba, nie wiem. Czekajcie, zobaczmy sobie, bo... Nie wiem, naprawdę nie wiem, o co chodzi. Ty. No i co z tymi misjami? Hello? Hmm, dobra, chodźmy tak do motocykla, póki co. Może ty coś...
Jak leci?
Hmm.
Hej, jak tam leci?
Dobra. Może o to chodzi z tym Leonem? Jedź z nami. Spal ciało jakieś tam. A daleko mamy? Oj. Aha. Tam, pam, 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 pam. Kurczę, no nie, no za daleko, no. Weźcie, no. To jest chyba główne, to są chyba poboczne, a to jest główne, tak mi się wydaje.
Bierz do roboty.
Dobra, ale no.
Hmm, przywróć zasilanie. Hmm. To wiecie co? Dobra, to zrobimy tak. Yy... Nie wiem, o co tu chodzi dokładnie. Pogoń za Leonem sobie zobaczmy, dobra, zaznaczmy to sobie. I widzimy się po prostu może za chwileczkę, żeby tak czasu nie tracić przy odcinkach. Mm, ogólnie tak, yy, moi drodzy, pojawiła się nowa misja, jak widzimy yy, tutaj. Ale mimo tego chcę i tak tutaj yy, sobie dojść. Yy, yy, dwóch typów mnie zaatakowało, musiałem motocykl naprawić i, i w ogóle, także no, mówię, bo mówię.
Tucker do Saint Johna. Jesteś tam może?
Dobra, już jesteśmy praktycznie na miejscu, no. Okej, tutaj gdzieś mamy. I mamy spalić to ciało.
Nie martw się, Alvarez. Nie zostawię cię. Spoczywaj w pokoju. Już cię nie dorwą.
Misja wykonana. O, fajnie, fajnie. Jednak sto procent, dobra. To mi fajnie, fajnie, dobrze. To mi się podoba. Mm, dobra. Dobra, mamy to coś, co tam mieliśmy mieć. Coś mamy, mamy te wątki fabuły trochę, no. Hmm. Przeszukaj mobilną jednostkę medyczną Nero. No to może być ciężko, ciężko. Wypal... No zobaczmy to sobie. Zobaczmy mapę. Gdzie to jest, jak daleko je-, o. Aha. A, to są takie te. Ekstra, ale to jest co, bardzo czy co? Hmm.
Wiecie co? Nie jestem pewny, znaczy spróbuję, ale nie obiecuję, że to zrobię.
Jesteś tam?
Tak, Dick.
Załatwiłem sprawę. Znaczy z Alvarez.
Znaczy zobaczyć, czy dam radę, ogólnie, no.
Ona zrobiłaby dla nas to samo.
Tylko się, wiecie co, zrobię sobie save'a, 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 save'a.
Tak, to prawda. To głupio.
Yy, szybki zapis, dobra. Mam mało paliwa, o w dupę, o w mordę jeża, dobra, oj, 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 ale to... No weź mi tu zaznacz to. No to, no to umiesz. No ale to mi nic... Ja pierdziule. I dlatego nie lubię tego czegoś właśnie, czekajcie. Hmm, wątek fabuły. Pokaż, a to? Mapa. Gdzie mam... Czy tędy się udać? No nie. Tak jakby... Przy cmentarzu, wiecie? Zobaczmy sobie. Nie wiem, Boże. Czekajcie, jeszcze raz, pokaż mi. To jest ten taki czerwony domek jakby przy cmentarzu. Ale czekaj, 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 czekaj. Nie. To chyba nie tędy, wiecie co, nie wiem. Ten odcinek może być trochę dziwny dla mnie. Taki, taki sobie. I jak? No. Gdzieś jakby to tutaj będzie, wiecie? Czekajcie. Nie tu. Tędyk?
O, właśnie gdzieś tutaj będzie to, dobra. Ale co? Dobra. Mam nadzieję, że dam radę. Aha, no to czekam na kondycję. Boże święty, to ma być. Dawaj tą kondycję, raz. Oh my god, dobra. Hmm. Czyli musimy chyba iść przez cmentarz. Mam nadzieję, że dam sobie radę. Znaczy, nie obiecuję, ale... No, najgorzej jest to, że ja mam tylko kilka procent paliwa. <laughs> No czekajcie.
Ha, dobra.
Dobra, coś tam się może przyda, coś się tam może nie przyda, nie wiadomo. Idziemy, idziemy dalej. Tum, tum, tum. O, ma alarm, nie będę ryzykował, dobra. Kurczę, no nie wiem, gdzie to może być dokładnie, wiecie? Ale tu coś mam. Mogę ten, nie... Ja pier... Co tędyk? No, chwileczkę. Aha, ja już wiem, o co chodzi. Piszę jakby spal wszystkie gniazda. Aha, no to fajnie, a ja tylko cały czas po tym i szukam, i szukam. I niepotrzebnie. Jestem debilem, naprawdę. Poprawię się. Poprawię się. Tam.
Czyli chyba bym musiał tędy, ale to już bez motoru może sobie przejść. My zobaczmy. Wiecie, no człowiek się całe życie uczy, no niestety. No, i to jest tutaj. Dobra.
Trofeum.
Fu. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy, co mi się może przyda. No. Fajnie by było. Znaczy, ja mam amunicję całą, to dlatego bronią palną sobie działam, co nie? Żeby nie było. Aha, nic tu nie było. O, buteleczka się przyda. Mogę naprawić? Mogę. Aha. Le- już wiem, po co jest złom. O proszę. Tego na nawet nie wiedziałem. Czyli złom jest do naprawy. Czyli trzeba... Będę wiedział, okej. Ty, siekiera lepsza by była. Dobra. Bo jest chyba szybsza ogólnie, tak mi się wydaje. Tu też mam. Co to jest? Szmatka. Zobaczmy, co tutaj w środku, w środku może być. O, skrzynka. Zobaczmy. Szkoda, że nie mogę sobie kolekcjonować tej amunicji, w sensie, no, wiecie, o co mi chodzi. O, to się też przyda.
No złom na pewno się przyda, to jest oczywiste i to bardzo, bardzo pewne. Tam jest śmietnik. Nie chcę kilofu. A. Dobra, coś jeszcze? No, trochę mamy. Mechamenty. No i chyba tyle będzie z tego. To nie, tu mamy, mamy, o. Dobra.
Nie.
Nie. Dobra, nie.
Nareszcie.
Wszystko mamy, mamy, dobra. Yy, motocykl gdzie jest? On gdzieś tam, aha, dobra. Bo my, my ten robiliśmy. I tutaj, dobra. Ale to już sobie motocyklem pod, po, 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 podjedziemy najwyżej. No dzisiaj taki... Ale daleko nie mamy. Kurczę, dobra, idziemy z buta, trudno. Najwyżej sobie jakoś dojdę. No, tak mi się chyba wydaje. No patrz jak bliziutko. Tutaj jest, aha. No tak, to jest tutaj, dobra. No wyjdźcie, o, o, cześć. Wow. I tu, i tu coś mamy, o. Dobra, benzynę wezmę na pewno. Ale tu jeszcze zobaczmy, co tu jest ciekawego. Tylko niech się to przestanie skończyć palić. Dobra. Kurde mole. Już? Już. A, jakiś osad tylko. No dobra.
Ale mamy tutaj paliwo. Mamy, no dobra. Eee, to nie, nie. Heh.
Benzyna.
Dobra, to co, to wracamy do mojego motocykla. Na to wychodzi. Dobra, widzimy się za chwileczkę w sumie. Heh, gniazdo jest, ale nie mam czym to podpalić.
Gniazdo. Uff, musi gdzieś tu być. Uff, dobra. W dziesiątkę. Tam jest kolejne gniazdo. Tak, spalmy je.
O ty kurwo! No ja pierdolę, nie wierzę w to.
Ty, udało się. Okej. <laughs> Okay. Fajnie, ale jestem dumny. O Jezu, ale fajnie, naprawdę. Wow. Mm-hmm. Wow. To, co mi teraz zostaje, to chyba... <laughs> Ucieczka, moi drodzy, ucieczka. Ogólnie jest noc. O ty gnoju. Wow, wow, wow. Kie. Kie. Wow, wow, wow. Dawaj leczenie. Kie.
A to skurwiel!
Co nie? Czekaj, okej. Hmm. No tu jeszcze raz, tu, tu, tu i tu mamy, dobra. Hmm. No trochę jest do he, he, przejścia. A, to nie tu, sorry, tu będzie ta. Aha, czyli to by musiał, dobra. No dobra. Daleko? Kurczę, no troszkę, troszkę. Dobra, dam radę, dam radę. Okej, jedźmy po prostu. Może da, dam radę, żeby chociaż dojechać, co nie? I myślę, czy by w ten silnik nie zainwestować trochę szybciej, bo powoli coś jeździmy, wiecie?
Dobra, myślę, że sobie dojedziemy i chyba byśmy na tym tak myślę zakończyli odcinek, bo w sumie tak jest noc. Yy, będzie trzeba się przespać na pewno. Tak, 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 tędyk, bo tam dziura, pamiętamy. Juhu. Jeszcze deszcz pada. Ajajaj, no niestety. Ale gierka mi się bardzo, bardzo mi się gierka zaczęła podobać, wiecie? Strasznie bardzo. Wow, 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 e, e, spokojnie. Eee, chyba dobrze jadę. O, nie wiem, nie wiem dlaczego tak mi coś troszkę jakby, wiecie, nie wiem, laguje czy coś. Tak troszkę dziwnie, wiecie? No. Wow, wow. Oj, oj, oj. Dobra, i jesteśmy. No to co, tak jeszcze. Ale... Ciekawe, czy mogę iść spać, bo jak nie, no to będę w ciężkiej lipie. Kurde, oj, niedobrze. Ale... Ej. Ty, nie wiem, coś mi tutaj nie pasuje. Przecież jestem. Kurczę, obóz, obóz, obóz. Dobra, to tak, moi drodzy, nie wiem, o co chodzi. A może jeszcze do góry? Czekajcie, zobaczmy sobie.
Ani spać nie mogę, ani nic. Ty, dziwne, dziwne, naprawdę dziwne trochę. Dobra, chodźmy do mojego motocykla. Tam mm, zrobię szybki zapis po prostu. I nie wiem, może się coś skraszowało, może nie, nie wiem, zobaczymy. I co? I ten, i, i, i zakończymy odcinek po prostu, no bo, bo co ja innego mogę zrobić? Coś, coś się musiało zepsuć po prostu. No, naprawić mogę.
A, będzie działać.
Nie.